Święty Jan Bosko często powtarzał: zaufajcie wspomożycielce, a zobaczycie, co to są cuda. Życie księdza Bosko od początku było przepełnione Maryją. Jego mama Małgorzata, gdy się urodził, poświęciła go błogosławionej dziewicy. Gdy jako młody chłopak zaczynał naukę, poleciła mu nabożeństwo do Matki Bożej. Natomiast w momencie wstąpienia do seminarium powiedziała Jankowi: teraz polecam ci, żebyś do niej całkowicie należał. Święty Jan Bosko, zanim podjął się jakiegoś dzieła, zaczynał od Zdrowaś Maryjo. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku rozpoczął w Turynie budowę sanktuarium Wspomożycielki, a po jej zakończeniu powiedział: wszystko jest dziełem Matki Bożej. Wszystko wywodzi się ze słów Zdrowaś Maryjo. Krótko przed śmiercią powiedział: aż dotąd szliśmy pewną drogą. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że prowadzi nas właśnie Maryja. Swoich wychowanków niejednokrotnie zachęcał do wzywania orędownictwa Maryi. Módlcie się zawsze do Maryi, szczególnie zaś tym wezwaniem: Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. To jest niedługa modlitwa, ale jak mawiał ksiądz Bosko, sam doświadczyłem, że jest bardzo, bardzo skuteczna. W każdym niebezpieczeństwie wzywajcie Maryję Wspomożycielkę, a zapewniam, że będziecie wysłuchani, mawiał ksiądz Bosko. Drodzy, z okazji przypadającej uroczystości Maryi Wspomożycielki Wiernych, jako rodzina salezjańska wszyscy jesteśmy zaproszeni do odnowienia i umocnienia naszej pobożności maryjnej i zawierzenia jej naszej codzienności. I życzę radosnego świętowania.